Gazeta Słowo. Zapewne każdy mieszkaniec oraz pasjonat międzywojennego Wilna kojarzy go po części z gazetą Słowo i jego redaktorem naczelnym Stanisławem Cat Mackiewiczem. Pierwszy numer konserwatywnego pisma ukazał się pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Tytuł ten miał zastąpić mało popularną Gazetę Krajową. W odróżnieniu od swojej poprzedniczki, Słowo osiągnęło sukces nie tylko na Wileńszczyźnie. Zyskało popularność również w całym kraju, nie mówiąc już o tym, że w latach trzydziestych pismo można było nabyć również w Królewcu czy Berlinie. Fenomen pisma to w dużej mierze fenomen Stanisława Mackiewicza, który sprawował nad nim pieczę. Starannie dobierał dziennikarzy, stawiając na jakość, nie ilość. Unikał także osób z doświadczeniem dziennikarskim, usprawiedliwiając to tym, że zostali oni już wcześniej ustawieni. Sam jako dziennikarz świetnie operował językiem, co zauważył Czesław Miłosz. Jego władza nad językiem była tak dobra, że nie używał wytartych zwrotów, tylko każdy jego wstępniak był żywym tekstem. Ostatni numer Słowa ukazał się dzień po wkroczeniu Armii Czerwonej do Polski, czyli osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Utrzymany był w dramatycznym tonie, bowiem informował o bolszewickiej agresji.